Warsztaty Terapii Zajęciowej po raz ósmy były organizatorem Międzynarodowych Igrzysk Sportowych z udziałem osób niepełnosprawnych. Regionalny charakter igrzysk umożliwił wzięcie udziału niepełnosprawnym sportowcom z pięciu powiatów: jeleniogórskiego, zgorzeleckiego, lwóweckiego, bolesławieckiego, lubańskiego oraz landu Saksonia. Oprócz rozwijania zainteresowań i promowania kultury fizycznej, w zdrowej sportowej rywalizacji igrzyska były doskonałą okazją do wspólnej integracji.
Dziewczęta i chłopcy, szukajmy w sporcie piękna, uczciwości i radosnej zabawy. Dbajmy o swoją wysoką sprawność moralną i fizyczną. Bądźmy dzielni i wytrwali w wysiłku sportowym. Boiska, sale i pływalnie czekają na tych, którzy potrafią marzyć i realizować swoje dążenia. Zachęcajmy innych do uprawiania sportu. Brońmy sportu przed agresją i przemocą. Sport jest bowiem naszym wspólnym dobrem. Sportowcy, pamiętajmy, że start w barwach reprezentacyjnych placówki, koła jest najwyższym wyróżnieniem dla każdego zawodnika. Bądźmy wierni uniwersalnym wartościom olimpijskim. Przestrzegajmy zasad fair play. Okazujmy szacunek zwycięzcom i pokonanym. Dbajmy o piękno i czystość sportu.
Serdecznie witam na lubańskiej ziemi, tutaj na boisku Orlika. Tak się akurat składa, o czym mówiła pani Irena, że na dzisiejszych naszych, znaczy w dniu dzisiejszym na naszych stadionach odbywają się dwie większe imprezy, między innymi ta, na której obecnie się znajdujemy, czyli Międzynarodowe Igrzyska Sportowe Osób Niepełnosprawnych, a na stadionie na ulicy Ludowej odbywają się wojewódzkie zawody sprawnościowe Straży Pożarnej. Także mamy dzisiaj dzień sportu, mamy dzisiaj dzień rekreacji. Wierzę, że wasze zaangażowanie w konkurencję będzie pełne radości, pełne takiego zdrowego ducha sportowego. Każdy, kto wyjdzie tutaj i będzie brał udział w zawodach albo będzie kibicował, już jest zwycięzcą i niech ta myśl przyświeca wam, że to, że jesteście tutaj, już powoduje, że możecie założyć na swoje Piersi, na swoją szyję medale. Także życzę wspaniałej zabawy. Pogoda jest. Wierzmy, że nie popsuje nam się tutaj do końca tych zawodów. Bardzo dziękuję za udział i miło mi, że mogę z Wami być tutaj na Igrzyskach Osób Niepełnosprawnych.
Są to już ósme Międzynarodowe Igrzyska Sportowe Osób Niepełnosprawnych. Uczestniczą w nich zespoły z wielu miast, między innymi warsztaty terapii zajęciowej z Jeleniej Góry, ze Zgorzelca, Bolesławca, Lwówka, Koło Pomocy Dzieciom Niepełnosprawnych z Mirska, a także drużyna z Niemiec, z Oberlausitz, z Großhennersdorfu. Miała przyjechać także drużyna z Libaw, z warsztatów, ale jakieś warunki, no nie, sytuacja im nie pozwoliła, ale powiedzieli, że już się wpraszają na 2014 rok, bo co roku zawsze przyjeżdżali. Oprócz tego lubańskie drużyny, to jest Ośrodek Dziennego Wsparcia. Po raz pierwszy z nami bierze udział i myślę, że to nie po raz ostatni. Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy, a także uczestnicy warsztatów terapii zajęciowej, bo my to jesteśmy organizatorem tejże imprezy. Oczywiście działamy pod auspicjami Towarzystwa Przyjaciół Dzieci, oddział miejski w Lubaniu.
W jakich konkurencjach zmierzą się zawodnicy?
Z tymi konkurencjami to będzie, to są różne, nie potrafię w tej chwili panu wszystkich wypowiedzieć, w każdym razie będzie to osiem konkurencji, wszystkie będą dostosowane do możliwości uczestników, a także szereg będzie ogródków tak zwanych rekreacyjnych i w tych ogródkach wezmą udział także uczniowie z klas pierwszych, dwóch klas pierwszych ze szkoły podstawowej numer 4, a także no, inni wszyscy chętni, bo mamy tutaj także kibiców. Zaprosiliśmy rodziców i zgłosili się tutaj prawie że w komplecie, chyba że nie mogli przyjechać albo przybyć. Także są także rodzice, bo traktujemy to jako imprezę integracyjną. Także mamy sporo tutaj wolontariuszy, którzy wspomagają nas w różnym zakresie. Jest 21 wolontariuszy, sześć dziewcząt, tradycyjnie jak co roku już od wielu lat, to od sióstr Magdalenek. 13 wolontariuszy jest z tej klasy policyjnej z ponadgimnazjalnej szkoły numer 2 w Lubaniu. No jedna jest wolontariuszka z Ze studium rehabilitacyjnego, bo studiuje we Wrocławiu. No i tłumaczka pani też jest wolontariuszem.
Na koniec powiedzmy, o co walczą zawodnicy?
<laughs> No, zwykle walczą o puchary, o medale, o jakieś słodycze w ogródkach jordanowskich, ale zawsze podkreślamy, że mają walczyć o dobrą zabawę, mają się spotykać, bo nawiązywane są kontakty. Jak tu przyjeżdżali, to wiele osób witało się już ze sobą, wspominali i już się umawiają na następne imprezy, które odbędą się w innych placówkach. Bo w tej chwili już do Niemiec na przykład mamy trzy zaproszenia. Do Liebau, do Großhennersdorfu i na taką dużą imprezę organizowaną przez powiat Liebau-Zittau. Także to korzyści mamy tutaj obopólne.
Marcin, dawaj teraz! Dawaj teraz!
Impreza zgromadziła blisko 300 osób, w tym także zaproszone władze miasta i powiatu, rodziców i opiekunów, a także wolontariuszy z Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych nr 2 w Lubaniu oraz ogniska wychowawczego dla dziewcząt przy Zakonie Sióstr Magdalenek. Nad bezpieczeństwem w czasie igrzysk czuwała opieka medyczna oraz specjalistyczna. Igrzyska nie mogłyby się odbyć, gdyby nie życzliwość i wsparcie sponsorów: Urzędu Miasta Lubań oraz Aresztu Śledczego w Lubaniu.